Witam kochani w kolejnym nagraniu z World of Warships, Szparagus z tej strony. Słuchajcie, tutaj zagraliśmy bitwę w dywizjonie z Krzukiem i Petrusem. Oni zagrali Gearingiem i Shimą, ja zagrałem Fletcherem, mimo że mam zbadany Gearing, na razie go nie, nie kupuję, ponieważ bardzo dobrze mi się gra Fletcherem. I tak naprawdę powiem wam szczerze, że w tym nagraniu nie chodzi o pokazanie bitwy. W tej chwili jeden z graczy pozdrowił wszystkich innych, tutaj na czacie widzicie stopy wody pod kilem, przyjaciele, na co kolega, domyślam się Polak, o niku Robson podkreśnik dwa pięć sześć napisał coś tam wam gdzieś, przyjaciele. Możecie to zobaczyć na czacie. No moim zdaniem czat nie służy do tego, żeby się w ten sposób wypowiadać. Został tutaj przez Petrusa, powiedzmy, skarcony odpowiedzią na temat polskiej kultury i został poinformowany o tym, że zostanie zraportowany za język na czacie. Najwyraźniej bardzo go to rozbawiło. Ten gracz grał okrętem Kagero. Ja wam pokażę on, wskaźnikiem, on się znajduje w tej chwili tutaj z drugiej strony mapy. My popłynęliśmy w lewo, on w prawo. On w tej chwili jest w kwadracie G siedem i płynie w kierunku G osiem. Również innym graczom, którzy znają język polski, pewnie są Polakami, to się nie spodobało. Robson oczywiście tutaj nie omieszkał nam jeszcze kilka gorzkich słów powiedzieć na ten temat, że jeżeli nam się coś nie podoba, to żebyśmy wyjechali z Polski, kilka innych rzeczy. Obrażał nas różnymi inwektywami. Ja na nagraniu nie będę tych jego słów z grzeczności cytował. Został poinformowany o trzech raportach. Gracz inny, Siwz dziewięć dziewięć jeden, również przekazał swoją dezaprobatę dla takiego zachowania. No jedną z, najlep- z najlżejszych inwektyw, jakie tu zobaczyliśmy, to właśnie w tej chwili napisał na czacie: spadajcie szmaty. Ja chciałbym poznać wasze zdanie na temat takiego zachowania, jak wy reagujecie w takich sytuacjach. Jeżeli, jeżeli macie jakiś sposób na takie osoby, to, to prosiłbym o informację. Tutaj w dalszej części nagrania nam napisał, gdzie ma nasze raporciki i że to nic nie daje, takie raportowanie graczy, więc no było to z jego strony takie dość, powiedziałbym, szczeniackie zachowanie. Nie wiem, ile ten człowiek ma lat, ale tak zachowywał się troszeczkę jakby, jakby, nie wiem, może był w wieku przedgimnazjalnym albo gimnazjalnym. I dlaczego, co wam jeszcze chcę pokazać ciekawego w tej sytuacji. Ja teraz troszeczkę przyspieszę to nagranie, żeby, żeby was tutaj nie zanudzić.
Zobaczcie, tutaj bardzo korzystnie wypłynęła North Carolina i Kutuzow, które płynęły praktycznie w jednej linii. Pozwoliłem sobie wobec tego z obu wyrzutni wypuścić dwie salwy torped, tak aby zadać im jak najwięcej obrażeń. Jak będziecie mogli zobaczyć, te torpedy tutaj odniosą, dotrą do celu, zadadzą obrażenia. Dwie z tych torped trafią w North Carolinę, dwie kolejne trafią w Kutuzowa i ten Kutuzow dostanie na tyle skutecznie, że, że po prostu zejdzie. O, właśnie tutaj mogliście to zobaczyć. Cały czas możecie spoglądać sobie na to, co się dzieje na czacie, jak się zachowuje ten gracz. Ja znowu troszeczkę przyspieszę grę. Zobaczcie, on już w tej chwili znajduje się w kwadracie na linii sześć, G sześć, za chwilę będzie G pięć i ewidentnie płynie w naszym kierunku. W międzyczasie mnie tutaj udało się dokończyć tą North Carolinę, którą uszkodziłem torpedami. Powiem wam szczerze, że nie zwracałem uwagi na członków naszego teamu, no ponieważ bardziej byłem zaabsorbowany tym, co tutaj zrobi przeciwnik. Tu kolejne salwy odpaliłem w Kutuzowa, jedną za wyspę, drugą przed wyspę. No, gracz tutaj zagrał dosyć roztropnie, tak jakby zatrzymał się za tą wyspą, nie dostał tymi torpedami. I teraz zobaczcie na tą sytuację, która się wydarzy w tej części bitwy. Obok nas zatopiony został Kutuzow, ja jestem w odległości półtora do dwóch kilometrów od Kagero, którym grał właśnie Robson podkreśnik dwa pięć sześć. I zobaczcie, w moim kierunku zostały wystrzelone torpedy. Jeszcze nie miałem pewności, że one były w moim kierunku, ponieważ tam dalej jeszcze płynął okręt Kutuzow przeciwnika. Kagero ma daleki zasięg tych torped. W związku z tym myślałem, że być może one nie były skierowane do mnie, ale po tej sytuacji, która wydarzy się za chwilę, właśnie dostałem salwę od Robsona. No to już byłem pewien, że ten zawodnik próbował mnie zatopić i w związku z tym zacząłem prowadzić ogień do niego. On nawet sobie zadymił, żeby być niewidocznym. Ja niestety w tej chwili przestałem koncentrować się na przeciwniku, skoncentrowałem się na Robsonie. I tak jak powiedziałem, chciałbym poznać wasze zdanie na ten temat, bo ja tutaj już w tej części bitwy dążyłem do zatopienia, mimo że miałem już całkiem niezły wynik, to była niecała połowa bitwy. Zadałem w sumie pięćdziesiąt tysięcy obrażeń.
No i nie mógłbym kontynuować tej bitwy, jeżeli byłbym atakowany przez członka mojej drużyny, jak również przez przeciwników, dlatego postanowiłem tego jegomościa zatopić. Problem z torpedami jest taki, że nie pokazuje nam paska, jeżeli chcemy celować w kogoś z naszej drużyny. Ale tutaj, jak widzicie, na tyle dobrze obliczyłem tor lotu tych, tych torped, że wejdą one skutecznie. Do mnie również tutaj odpalił kolejne torpedy. No i przyjął dwie sztuki. Następne cztery do mnie odpalił, poszedł na dno. Wcześniej był komentarz o tym, że jeden Polaczek został zatopiony, ponieważ kolega Krzuk Giringiem tutaj poległ. Ja pozwolę jeszcze sobie przyspieszyć kawałeczek tą bitwę, bo chciałem wam jeszcze pokazać, jak tutaj się dalej sytuacja rozwinie. Na chwilę obecną mam dwa zatopienia, no i minus jeden za to, że zatopiłem członka swojego zespołu. I w tej chwili dwoma niszczycielami wpłynęliśmy na dwa niszczyciele. I jeden z nich udało mi się zatopić, to był Kagero. Teraz jest walka z Shimakaze. I ja powiedziałem koledze Petrusowi, żeby płynął po lotniskowiec, ja sobie z tym Shimakaze tutaj poradzę w pojedynkę, przecież Fletcher to jest bardziej, bardzo dobry niszczyciel artyleryjski. W tej chwili poszła jedna salwa torped prawdopodobnie w moim kierunku, ale wcześniej zmieniłem kurs i w tej chwili postanowiłem wystrzelić, a postanowiłem wystrzelić swoje torpedy. Tutaj udało mi się troszeczkę zwolnić, dzięki temu mój nawrót był bardziej ciasny i ominąłem torpedy przeciwnika. W tej chwili będę zatapiał czwarty okręt wroga i właśnie widzieliście tę sytuację, dostała Tashima dwie torpedy i powiem wam tylko tyle, że do końca tejże bitwy udało mi się skapować ten punkt. Ja chciałbym poznać waszą opinię, jak wy zachowujecie się wo- wobec takich graczy, którzy są złośliwi, którzy, którzy próbują was zatopić. Robson tutaj jeszcze próbował wymusić na innych graczach za tego team killa, aby mnie zraportować. To się raczej nie spotkało z poklaskiem członków naszej drużyny. Chciałem poznać wasze opinie na temat takich sytuacji. Co w takiej sytuacji waszym zdaniem należałoby zrobić? Czy go zignorować, olać po prostu to, że chciał nas zatopić, czy, czy wybrać rozwiązanie takie, jakie ja wybrałem, unieszkodliwić go tak, aby nam nie przeszkadzał. To tyle w tym filmie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Ja zapraszam na kolejne, kolejne nagrania.